Cześć wszystkim, Czwórka z tej strony. Ostatnio bardzo często dostaję od Was pytanie, czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych, czy warto teraz kupować Battlefielda. Od mojego wideo, w którym po raz pierwszy poruszałam ten temat, minęło już trochę czasu, wtedy komentowałam stan Battlefielda jako naprawdę słaby i odradzałam zakup w najbliższym czasie. Czy coś się zmieniło? Patrząc na to, że nie dalej jak trzy dni temu wyszedł nowy patch, który miał wszystkim pomóc, to powinno. Panie i panowie, z przykrością zawiadamiam was, że nie jest lepiej. Miejscami jest nawet gorzej. Najnowszy patch do Battlefielda ważył prawie dziewięćset mega, może trochę ponad dziewięćset mega, nawet nie pamiętam. I poprawił naprawdę małe szczegóły. Małe szczegóły, które nie mają realnego wpływu na to, czy uda wam się zagrać Battlefielda, czy nie. W ogóle nie zajęto się stabilnością gry, stabilnością klienta, jak zarówno stabilnością serwerów. Nic. Na czym skupiono się w tych poprawkach? Wręcz wam je wyliczę, bo tak naprawdę nie ma tego zbyt dużo. Po pierwsze, usunięto efekt rozmycia wywoływany przez impuls elektromagnetyczny. To jest fajny fix, ponieważ ten impuls strasznie denerwował, szczególnie jeżeli cały ekran nagle jeździł człowiekowi przed oczyma, kiedy próbował kogoś strzelić. I tak cały czas, bo wszyscy dowódcy oczywiście totalnie spamowali tą funkcją. Fajnie, dobry fix. Tylko mały fix w porównaniu z tym, że nadal klient Battlefielda się wywala. Drugi fix. Podobno naprawiono problem z dźwiękiem. Tak. Tak bardzo naprawiono, że ja już znowu na niego trafiłam. Przynajmniej trzy albo i cztery razy. Kolejny fix. Naprawiono bug, który powodował e, kill jednym strzałem. Z jakiejkolwiek broni, czy to z pistoletu, czy z karabinu, po prostu można było kogoś zastrzelić jednym strzałem, co nie powinno mieć miejsca. I faktycznie muszę wam powiedzieć, że odkąd gram po patchu, to jest trochę lepiej, rzadziej ginę tak po prostu bez sensu, na zasadzie otrzymałam jeden strzał przy praktycznie stu procentach życia i nagle cześć. Oczywiście nie mówię tutaj o snajperkach czy strzale z R P G, tak? Chodzi mi po prostu o karabin bądź pistolet. Kolejnym fix, fixem jest usunięcie bugu, który powodował częste crashe w trybie single player, w momencie kiedy przechodziliśmy z powrotem do głównego menu. No świetnie, ja nawet nie gram single player, więc nie wiem, czy faktycznie go usunięto, czy tak po prostu sobie to napisano w changelogu. Tak czy inaczej to koniec fixów. Dużo, prawda? Nie, właśnie nie. Totalnie mało. Jak na fix, na który czekaliśmy od naprawdę długiego czasu, bo problemy z Battlefieldem są od zawsze, od bety, tylko w becie można było to jeszcze wybaczyć. To to, że nikt nie zajął się e, trybem multiplayer i tym, czy w ogóle można w niego zagrać, czy nie, to jest śmieszne. Jednocześnie udało się przecież wydać dodatkowe D L C do Battlefielda. Czemu nie? Wydajmy D L C do prawie że niedziałającej gry. Ech, masakra. Szczerze powiem, że masakra. E, szczególnie, że po, po tym D L C i po tym patchu problemy z grywalnością pojawiły się na przykład u graczy, którzy do tej pory nie mieli tego problemu. Więc wróćmy do głównego pytania, które Was interesuje. Czy warto w tym momencie, teraz, kupować Battlefielda? Mamy szóstego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Według mnie nie, bo to jest nadal ruletka. Niektórym działa. I mówię to bez bicia, niektórym faktycznie Battlefield po prostu działa. Ale jest masa ludzi, którzy doświadczają albo crashy w trakcie gry, albo w ogóle nie mogą się podłączyć, co jest po prostu niewyobrażalne. Niestety w tej kwestii nic się totalnie nie zmieniło. Nie można przewidzieć, na którym komputerze to pójdzie, na którym komputerze to nie pójdzie. Więc na waszym miejscu kupowałabym nowego Battlefielda, nie wiem, no na gwiazdkę nadal. Nadal mówię, że to może być gwiazdka. Albo wręcz w nowym roku. Chyba że jesteście totalnymi, ale to totalnymi maniakami Battlefielda, tylko wtedy przygotujcie się, że, że to może albo nie działać, albo działać kiepsko. Na koniec jedna dobra wiadomość. DICE oficjalnie przyznało się, że Battlefield jest w złym stanie. <laughs> Uhuhu, serio. <laughs> Boże, gdyby tego nie powiedzieli, to ja bym nie wiedziała. Dzięki, DICE. Tak czy inaczej, powiedzieli też, że wstrzymają pracę nad wszystkimi innymi projektami i przekierują wszystkie siły na poprawki do Battlefielda. Świetnie. Tylko czemu nie zrobiono tego, nie wiem, tydzień po premierze? Nie, tydzień po premierze to trzeba było robić D L C, żeby dodatkowo zarobić, a teraz mogą popracować nad corem gry. Świetnie. No po prostu super. W ogóle to, że loguję się teraz na Battleloga i tam wszędzie są reklamy, żeby kupić wersję premium i mieć już teraz, zaraz dostęp do tego najnowszego D L C, są po prostu śmieszne, bo sama gra nie działa. Więc po co mam kupować D L C? Ja rozumiem być pazernym na pieniądze, każdy jest pazerny na pieniądze, ale to jest niesmaczne. Dobra, tyle na dzisiaj ode mnie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie konkretnie były problemy z Battlefieldem od początku, to wrzucam wam adnotację do pierwszego wideo o tytule Czy warto teraz kupić Battlefielda cztery. Mm, tak naprawdę większość problemów stamtąd zupełnie się nie przeterminowała.
No nawet ten dźwięk nadal nie działa, mimo że DICE uważa, że to poprawili. Jedyne co, to usunięto ten efekt rozmycia, o którym chyba nawet w poprzednim wideo nie, nie mówiłam, bo nie byłam pewna, czy to bug, czy to, czy to celowe działanie gry. A tak naprawdę, skoro już udało mi się wbić na serwer, to nawet byłam bardzo szczęśliwa i zupełnie na to nie zwracałam uwagi. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, dzięki, że oglądaliście ten materiał. Jak zwykle zapraszam do innych moich materiałów, dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, trzymajcie się ciepło, bo zrobiło się strasznie zimno. <laughs> A ja tymczasem pójdę pograć w coś innego niż Battlefield. Tak, zdecydowanie coś innego. Czwórka bez odbioru.